Witajcie na naszym kanale. Tak jak zapowiadałem, dzisiaj kolejna biała strzała, już ją za mną trochę widać. O właśnie, tutaj uchylmy rąbka tajemnicy. Właśnie, stoi sobie A cztery. Ehm, klekocze jak stado bocianów, a więc diesel. No zima nas trochę tutaj zaskoczyła, zastała, natomiast mamy opony zimowe, a więc e, damy radę się przejechać. No jest czapka, są rękawiczki, e, ogarniemy ten temat, także już za chwilę zobaczycie, co to za egzemplarz, jakie ma wyposażenie. No auto jest dostępne na placu grupy MAGO, w linku znajdziecie ogłoszenie do tego pojazdu, a już Wam go pokazuję. Biały lakier, a więc podobnie jak w przypadku naszego ostatniego bohatera, no to jest rzecz, którą jedni lubią, drudzy niekoniecznie. Ja jestem raczej z tych pierwszych, bo uważam, że biały lakier jest wdzięczny, jeżeli chodzi o utrzymanie go w miarę w czystości, ale też wdzięczny, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju modyfikacje, no bo można na przykład tutaj poszaleć z jakimś czarnym dachem, z inną felgą, z innymi lusterkami, jeżeli chodzi o ich kolor, i taki samochód na pewno będzie wyglądał jeszcze ciekawiej. Poza tym, jak widzicie, mamy tutaj przyciemniane szyby w naszej B dziewięć, a więc no to też powoduje, że już ten samochód gdzieś tam wygląda trochę atrakcyjniej, ale zróbmy sobie wokół niego spacer. Oczywiście, jak widzicie, w tej chwili funkcjonalna wersja kombi. Nie, żebym miał coś do sedanów, ale jak wiadomo, każdy, kto użytkował kombi gdzieś na jakimś etapie swojego życia, zapewne potwierdzi, że tego typu samochody odwdzięczają się właśnie swoją funkcjonalnością, tym, że ten bagażnik jest bardziej ustawny, bardziej pojemny, można taki samochód załadować po dach. Światło do jazdy dziennej, jak widać, odpalone, LEDowe. Zacznę od tej strony, żeby pokazać Wam szerzej ten kokpit, gdzie zasiada kierowca. No jak to w Audi, czysty pragmatyzm, dużo funkcjonalnych rozwiązań. Auto, któremu właściwie nic nie brakuje, jeżeli chodzi o wyposażenie takie standardowe, bo gdybyśmy mieli oczywiście rozkminiać, co jeszcze można by tu dołożyć, no to oczywiście lista byłaby jeszcze bardzo, bardzo długa, bo te samochody faktycznie mają takie możliwości, ale tak, skrzynia, jak widzicie, automatyczna. Tu mamy sterowanie systemem multimedialnym. Już ten nowocześniejszy wzór deski, gdzie tych przycisków, tego wszystkiego też jest trochę mniej. No właśnie, trzeba będzie radio za chwilę wyciszyć, żebyście lepiej ten samochód mogli tutaj też trochę słyszeć w kabinie, że diesel klekocze dość głośno na zewnątrz, ale w środku już go tak mocno nie słychać. No jakość tej kabiny też pokazuje, że sto sześćdziesiąt tysięcy, prawie pięć lat na karku i właściwie jakiegoś większego zużycia po tym samochodzie Nie widać. No a projekt deski rozdzielczej też jest taki, że on się cały czas może podobać. Co prawda mamy tutaj do czynienia z wersją taką powiedzmy po-leasingową, poflotową, ale to nie oznacza, że to wyposażenie jest takie bardzo skromne, bo na przykład bagażnik otwieramy sobie, jak widzicie, elektrycznie. Roleta nam sobie podjechała. No i wielka przestrzeń. Przepastny jest ten bagażnik, także no jak wiadomo, z przodu miejsca dużo, z tyłu tak raczej dla dzieci, może młodzieży, ewentualnie jakichś mniejszych osób dorosłych. Natomiast bagażnik no potęga. Ogromny, funkcjonalny, ustawny, regularne kształty, zaczepy, wieszak, system składania też pod ręką. Się fotele chyba nie kładą. Tak od razu? Nie. Ale już mamy odblokowane, można było fotel położyć. Schowek na drobiazgi. I zajrzyjmy, bo mamy tutaj jeszcze podłogę podwójną, koło dojazdowe. No i w drugą stronę też to działa, bo starczy kliknąć i bagażnik nam się zamyka. Zajrzymy jeszcze sobie pod maskę, żebyście zobaczyli, jak ten silnik właśnie klekoce, jak sobie tutaj pracuje. No i chwilę się nim przejdziemy. Dużo kiedyś jeździłem A sześć, taką dziewięćdziesiąty czwarty. No tamten diesel brzmiał inaczej, był głośniejszy, bardziej taki hardy. No tutaj oczywiście słychać, że też mamy do czynienia z dieslem. Dwulitrówka, sto pięćdziesiąt koni, Common Rail. I to jest rodzina silników już raczej e, bez jakichś większych problemów. Silników, które są dosyć wysoko oceniane przez swoich użytkowników, e, raczej dość trwałych. No oczywiście wiadomo, że jak to z każdym samochodem różne rzeczy się mogą przydarzyć, bo e, to jest tylko maszyna i coś tam może zawsze się wydarzyć, coś się może e, stać. Natomiast e, no ten przebieg dla tego silnika to nie jest jakaś jeszcze masakra. E, pewnie jakby to handlarz powiedział, no na dotarciu. Zwróćcie uwagę, że nic tutaj nie jest picowane. Auto tak jak było użytkowane, więc tak jak jest przykurzone, tak to wszystko jest. Nikt tego nie szorował, nie mył. A więc tak jak, no tak jak jest, tak jest. Wygłuszenie tu na szczęście nam się żadne zwierzaki do tego nie dobrały. Mamy to w całości. No i czas się chwilę przejechać. Co do wygody fotela to właściwie nie ma o czym dyskutować. No, ergonomia na bardzo wysokim poziomie. Wybierak dźwigni zmiany biegów też widzicie taki duży, konkretny, dobrze to leży w dłoni. Wszystko w zasięgu ręki, sterowanie bardzo intuicyjne. No nie mamy tutaj tego najbardziej rozbudowanego systemu multimedialnego, ale myślę, że to nie jest jakiś wielki problem. Najważniejsze funkcje są e, na przykład to łączenie z telefonem, żeby można było chociażby bezpiecznie rozmawiać przez telefon w takim samochodzie, bo podobnie jak nasz ostatni bohater, czyli B M K, Tak i w tym przypadku, w przypadku tego Audi, no mówimy tutaj o samochodzie, który może być bardzo przyjemnym, bardzo fajnym kompanem do podróży na dalekich trasach. O właśnie, fotel grzany mam uruchomiony. No i to jest coś, co się sprawdza przegenialnie w taką pogodę jak dzisiaj, gdzie trochę człowiek na dworze poprzebywa, jest tam te minus kilka stopni i faktycznie szybko się można wychłodzić. No to tutaj szybko można się podgrzać. No co do pracy skrzyni biegów, to właściwie też kto użytkował tego typu rozwiązania, a więc siedmiostopniowe D S G, no to wie, że ta skrzynia przebiera te biegi praktycznie w trymiga, robi to bardzo płynnie, bardzo dynamicznie. Oczywiście to też wymaga swojej obsługi, swoich zabiegów. Fajne jest to, że możemy właśnie sobie jechać teraz w trybie manualnym na przykład. Przy kierownicy są łopatki, a właśnie, można zbić bieg do góry, ale wejdźmy z powrotem w tryb automatyczny. No bo nie po to wymyślili automat, żeby zmieniać ręcznie biegi, prawda? E, także wyciszenie na bardzo wysokim poziomie, komfort również. No dobra, nie ma skóry, nie ma pewnych dodatków, gdzieś tutaj jakieś zarysowania się pojawiają, ale to jest wszystko to, co w tym samochodzie można jeszcze wyprowadzić na prostą. Podejrzewam, że system multimedialny też można byłoby rozbudować, bo rynek akcesoriów tak zwanych aftermarketowych jest w tym przypadku bardzo, bardzo szeroki. E, pewne jest to, że naprawdę e, wsiadając tutaj człowiek od razu ogarnia wszystko. To wszystko jest bardzo czytelne, logiczne. Podobają mi się zegary, które mm, też mają coś takiego, że te wskazówki startują jakby z dołu. To jest coś jak właśnie w sportowych samochodach. Zresztą zobaczcie, nawet kierownica, ona też jest delikatnie wypłaszczona tutaj na dole, może nie tak totalnie jak w samochodach sportowych, ale delikatnie podcięta tutaj jest. Zresztą ma tak zwane bicepsy, żeby można było sobie kciuki tutaj oprzeć. No oczywiście przy tym wariancie dwulitrowym, stupięćdziesięciokonnym to nie będzie jakiś super demon prędkości, ale umówmy się, że przy dzisiejszych przepisach, cenach mandatów i tym, co się dzieje na drogach, to to w zupełności wystarczy. A gdyby komuś nie wystarczyło, to oczywiście samochód jest już po gwarancji fabrycznej, a więc pewnie coś z tą mocą można by było zrobić i wystroić go na coś mocniejszego. Jakby to jest masa lat doświadczenia w budowaniu samochodów tego segmentu, a więc masę informacji na temat tego, jak ludzie tego typu samochody użytkują, do czego ich potrzebują i nawet właśnie w takiej wersji, jak tutaj mamy, gdzie no tego wyposażenia mogłoby być trochę więcej, ten silnik mógł być ciut mocniejszy, to słuchajcie, ja jestem zdania, że ten samochód ma fajny potencjał, że można by go delikatnie jeszcze tutaj doposażyć, dozbroić, upiększyć. Opcja godna do rozważenia, jeżeli szukacie auta premium, które jest z pewnych rąk, auta premium, które gdzieś tam właśnie możecie trochę sobie zindywidualizować, możecie pewne gadżety tutaj i akcenty pododawać. To może być to dla Was ciekawa propozycja. Jedno jest pewne, że czy w mieście, czy w dalekiej trasie, na pewno komfortem ten samochód się odwdzięczy.